Widzę, że zapowiada się naprawdę słoneczny i ciepły dzień. Można by go wykorzystać, idąc na plażę, powylegiwać się, poopalać. Można przejść się też do lasu, na grzyby, zorganizować grilla albo wyjść z psem w jakieś fajne miejsce. Oczywiście, można by, ale...
Don't be eleven! Don't be eleven!
Siemano! Dzisiaj odcinek pod tagiem PC Master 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 Race. Blok jest o tym, co warto mieć, więc ja dzisiaj Wam powiem, co warto mieć, aby dobrze zagrać. Z góry uprzedzam, nie jestem jakimś profesjonalnym graczem, nie będę bawił tu się w żadne badania, pomiary. Dla mnie, jako gracza zwykłego, przeciętnego, gra ma chodzić płynnie, w wysokiej rozdzielczości, na maksymalnych detalach. Ultra! Kropka. Dla mnie płynnie to oczywiście 60 klatek na sekundę, ale spadki do 40 klatek nie będą tragedią. Przełknę to. Nie tak dawno, widząc na YouTubie gameplaye z najnowszych produkcji, takich jak GTA 5, Battlefield 4 czy Far Cry, po prostu serce zaczęło mnie ściskać i pomyślałem: Tomasz, czas zmodernizować swojego peceta. Modernizacja w moim przypadku jest dosyć nietrafionym słowem, bo w zasadzie ze starego komputera został tylko zasilacz. Będąc już przy temacie zasilacza, chciałbym tylko powiedzieć, że nie dajcie się omanić przez zalecenia producentów, którzy starają się wcisnąć tam jak najmocniejszy zasilacz, 800 W, 1000 W, bo mniejszy nie pociągnie. Wcale nie. Moja stara 500, która już jest używana przez 5 lat, więc jakiegoś spadku mocy pewnie już zasilacz doznał na przestrzeni czasu, a jednak ciągnie wszystkie podzespoły i radzi sobie z tym całkiem nieźle, nie grzeje się, nie wyłącza się, wszystko działa tak jak należy. Dobrze Tamtomasz, w takim razie co polecasz? Cóż, mój zestaw, który chciałbym Wam dzisiaj polecić, składa się z płyty głównej od Gigabyte'a Gaming 5, procek Intel 4690K, pamięć RAM Ballistix 16 GB, no i karta graficzna, czyli serce całego sprzętu, GeForce GTX 970. A wszystko to zamknięte w dobrze chłodzonej, eleganckiej obudowie od Zalmana. Taki zestaw skompletujecie już za około 4000 zł. Oczywiście zaraz pojawią się konsolowcy, którzy stwierdzą, że konsolę masz o połowę taniej. Co z tego, że gry na konsole są prawie dwa razy droższe? Co z tego, że na konsoli nie mamy ustawień graficznych, każda gra wygląda gorzej niż na PC. Problem z utrzymaniem stałych 30 klatek na sekundę, a w niektórych grach rozdzielczość wynosi bagatela 900p, bo więcej nie udźwignie. Nie szkodzi też, że konsoli nie można upgrade'ować, tylko trzeba kupić kolejną edycję. Znaczenia też nie ma niewygodne sterowanie w strzelaninach i strategiach. No i fakt, że konsolowcy pozbawieni są jedynych prawilnych kontrolerów.
Tak sobie tylko śmieszkuję. <laughs> Z góry uprzedzam, żaden z producentów za ten odcinek mi nie zapłacił. Hajsy nie będą się zgadzać. Przejdźmy do konkretów, czyli do gier, które sprzęt ma przecież udźwignąć i dostarczać nam przez to ogromnych pokładów rozrywki. Zacznijmy od mojej ulubionej i najbardziej wyczekiwanej gry, czyli GTA 5. W lewym górnym rogu wyświetla się liczba, mówiąca o wyświetlanej ilości klatek na sekundę. Warto mieć na uwadze, że oprogramowanie rejestrujące przebieg rozgrywki, którym nagrywałem moją grę, obniża o około 10% wydajność naszego sprzętu. Jak widzimy, jest bardzo stabilnie, cały czas oscyluje wokół 60 klatek.
What are you doing? We need backup! Let's do this, motherfuckers!
Ciekawą funkcją jest widok z pierwszej osoby. Twórcy również nie zapomnieli o widoku znanego z choćby GTA 1 czy GTA 2. Jak widzimy, wybuchy jednak potrafią troszkę zmęczyć kartę graficzną i klatka spada delikatnie do 40 klatek na sekundę, co moim zdaniem kompletnie nie przeszkadza w rozgrywce. Fly high. Play.
Sprawdźmy teraz, jak radzi sobie najnowszy Far Cry.
Quick, quick!
Przejdźmy do kolejnej gry, a będzie nią najnowszy Batman, który jeszcze do niedawna miał problemy ze stabilnością. Na szczęście producent wypuścił już łatkę i gierka śmiga elegancko w 60 klatkach na sekundę, co zresztą widać na załączonym obrazku.
You gotta hand it to Scarecrow. He's given us the keys to the whole city. Remember, you see Batman, shout and charge him.
Nice driving, idiot. He's right there! Just go! You want to take the wheel?
Any word from inside? Oracle, whoever this guy is, he's assembled an army. I need a name. There were 5 soldiers, each one armed and dangerous. Before I can access that terminal, I'll need to take them down.
Na dokładkę Battlefield 4, który co prawda jest już dość stary, bo z 2013 roku,
Rozwal tych pojebów!
ale skoro już wspomniałem o nim na początku, sprawdźmy, jak zachowuje się wskaźnik klatek na sekundę przy maksymalnie maksymalnych ustawieniach graficznych.
Ja pierdolę!
Ten z lekka przydługawy odcinek dobiega już końca, także żegnam się z Wami ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że choć trochę pomogłem komuś w wyborze sprzętu gamingowego w niedrogiej cenie.
To wbije level!